Cześć, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na jednodniowego vloga. Jest niedziela, niedziela handlowa, dlatego już się, słuchajcie, trochę pomalowałam, ubrałam, tak przynajmniej <laughs> częściowo, mam bluzę. Zaraz pokażę Wam cały outfit przed lustrem. Natomiast będę szła do Hebe, bo chcę coś kupić, do Rossmana, jeszcze w jakieś tam kilka miejsc i na pewno do koleżanki na kawę. Potem jak wrócę, mam w planie się trochę pouczyć i obejrzeć sobie jakiś film, także jak znajdę coś fajnego, to na pewno też Wam dam znać. Ale właśnie, zaraz pokażę Wam też dwa bardzo fajne kosmetyki do wieczornego spa, które przepięknie pachną. Pokażę Wam kosmetyk, który niekoniecznie mi się sprawdza teraz zimą, ale najpierw powiem Wam dwa <laughs> słowa odnośnie mojego makijażu. Ja póki co, słuchajcie, jeszcze nie maluję powiek, dlatego że te blizny, jak widzicie, coraz mniej są widoczne. Tak naprawdę minęły 3 tygodnie od operacji, bo ja nagrywam vloga, film właśnie o plastyce powiek i wcześniejszego vloga mniej więcej w tym samym czasie. I tak jak widzicie, te blizny są z każdym dniem wyglądają już zdecydowanie lepiej. I mimo to, że mogę coś nałożyć na powiekę, bo to już nie jest rana, to już jest teraz tylko blizna, więc no mogę już z tym okiem robić tak naprawdę co chcę, to jeszcze jakoś tak nie czuję tego, żebym chciała malować te oczy. Natomiast delikatnie namalowałam sobie kreskę, tylko wytuszowałam rzęsy, nałożyłam też podkład z Bielendy, staram się go teraz zużyć, już to jest, słuchajcie, taka końcóweczka. I co muszę mu przyznać, to to, że on się zdecydowanie lepiej zachowuje na mojej cerze teraz zimą niż latem. On latem totalnie nie współgrał z moją cerą, natomiast teraz jest ok, z tym, że ja po pierwsze mam podkłady, więc nie będę nic kupowała nowego. Po drugie, dla mnie i tak mimo wszystko, słuchajcie, ta konsystencja jest trochę za gęsta. Ja nie przepadam za takimi podkładami, bo on mi się kojarzy z takim podkładem z lat 90. <laughs> Wtedy były takie podkłady. Ja lubię zdecydowanie bardziej lejące konsystencje. Może też dlatego, że ja nie oczekuję jakiegoś wielkiego krycia, więc mi te lejące jak najbardziej odpowiadają. Także no skończę i na razie nie, ale to nie jest zły produkt, absolutnie. On ma dobrą cenę i jeżeli macie cerę normalną, mieszaną, myślę, że on będzie bardzo dobrze się spisywał. Mimo tego, że to jest podkład rozświetlający, także będę chciała go skończyć. Ale właśnie, słuchajcie, mam też problem z brwiami, dlatego że od kiedy zrobiłam tą operację, to te brwi, które miałam wcześniej, one mi totalnie nie pasują, bo oczy inaczej wyglądają i muszę się inaczej teraz malować. Dlatego ja zawsze tak trochę z dystansem podchodzę do makijażu permanentnego. Ja wiem, że to ma ułatwić życie i to jest bardzo pomocne, szczególnie dla dziewczyn, które mają problem z brwiami, mają jakieś takie liche te brwi, mało włosków, bo trzeba pamiętać o tym, że brwi to podstawa. Ładne brwi tworzą cały obraz, całą ramę w zasadzie dla waszego makijażu. I ja mogę nie mieć makijażu, ale brwi lubię mieć zrobione. I jakby rozumiem, że dziewczyny, które mają problem z tymi brwiami, robią ten makijaż, tylko jest coś mega istotnego właśnie, jeżeli chodzi o kształt brwi.
Bo z czasem, z wiekiem zmienia nam się kształt nie tylko oczu, ale twarzy. Działa grawitacja, wszystko idzie w dół, wiecie, o co chodzi, pojawiają się zmarszczki i trzeba to wziąć pod uwagę, że to, że nosimy jakiś kształt brwi teraz, nie znaczy, że za pół roku czy za rok będzie nam pasował. Ja sobie teraz przypominam, ile ja razy kształt brwi zmieniałam i też to zależy w sumie od, <laughs> nie ukrywajmy, od mojego humoru. Ja lubię raz rozczapiżone, raz lubię takie gładkie, no to raz takie, wiecie, po laminacji, takie mocno postawione. Znaczy mocno nie, ale podstawione. To też od tego zależy, od mojego humoru, ale generalnie to kształt brwi, on nie będzie nam pasował przez całe życie taki sam, więc ja mam teraz przykład tego, że jak zmieniłam, delikatnie mi się zmieniło mi się to oko, to już mi te brwi, które były wcześniej, nie pasują i teraz czekam, aż ta powieka tak w 100% się wygoi, żebym mogła, i też zapuszczam brwi, żeby mogła właśnie jakoś inaczej je podkreślać. Taki kształt jak mam teraz, on mi pasuje, lubię go, ale no mówię, to trzeba poczekać na efekt końcowy i wtedy będę wiedziała, czy to jest to, czekajcie, muszę zdjąć kapcie, bo jest mi ciepło w stopy. Czy to jest to, czego ja oczekuję, czy coś będę jeszcze tutaj modyfikowała. Na razie jeszcze nie wiem, ale zobaczymy. W każdym razie cieszę się, że te oczy wyglądają już dużo lepiej i mam nadzieję, że już teraz będzie tylko lepiej. Ale dobra, przejdźmy do kosmetyków. Słuchajcie, zacznę od kremu, który niestety teraz tą porą mi się nie sprawdza. I jest to Tołpa. To jest ten krem z różą, malina i dzika róża. Idealna skóra bez makijażu. To jest krem upiększający na dzień. Powiem Wam tak, on się szybko wchłania, nie zostawia żadnego niczego takiego, wiecie, tłustego na skórze. Jest naprawdę ekstra, bo możecie go nałożyć i za chwilę zrobić sobie po dwóch, trzech dosłownie minutach makijaż, minutach, sekundach nakładacie i krem na to podkład i jest wszystko ok. Natomiast on jest dość słabo nawilżający. Mam wrażenie, że moja cera teraz potrzebuje czegoś więcej. Także no, używam go, na pewno go skończę, jak nie na twarz, to na dekolt, bo w ogóle zauważyłam właśnie dzisiaj, bo cały czas się zastanawiałam, co oznacza, że on jest upiększający. I dzisiaj jak nasmarowałam sobie dekolt, bo ja w ogóle wczoraj smarowałam się samoopalaczem od szyi, dekolt i ręce, i zauważyłam tutaj, siedząc przy oknie, że on zostawia taką delikatną jakby poświatę, taką efekt taki trochę mokrej skóry, to jest coś naprawdę ładnego, z tym, że no nawilżenia tutaj jest mało, więc myślę, że on by się lepiej sprawdził u mnie wiosną i latem, czyli wtedy, kiedy ta skóra, ja mam wrażenie, też potrzebuje nawilżenia, ale no nie tak jak teraz. Teraz może bardziej natłuszczenia moja skóra potrzebuje, no nie wiem, ale no ten krem szkoda, ale niestety no nie spełnia moich oczekiwań tak do końca, ale tak jak mówię, ja jeszcze wiosną na pewno go kupię, bo efekt po nim jest naprawdę ekstra.
Ale właśnie, pokażę Wam, bo też często mnie pytacie, jeżeli chcecie tani, super nawilżający krem, po którym buzia wygląda pięknie, jest nawilżona, jest rozświetlona, no to kupcie sobie na przykład ten z Tołpy. <laughs> On jest po prostu ekstra, on jest w Rossmannie, kosztuje grosze na promocji, także to jest krem nawilżający, rozświetlenie, borówka plus acerola. Miałam już kilka opakowań, tu jest nowe, więc mega się cieszę, ale ten też oczywiście zużyję, to nie jest tak, że nie. Jak do twarzy się nie sprawdza, no to na szyję, dekolt jak najbardziej. I teraz słuchajcie, dwa kosmetyki do takiego wieczornego spa. To są kosmetyki, które bardzo intensywnie pachną, ale tylko przez chwilę. Taki moment, jak się smarujecie, coś tam sobie jeszcze przy twarzy robicie, przy włosach i potem gdzieś tego zapachu już tak, on nie jest tak bardzo wyczuwalny. I słuchajcie, pierwszą rzeczą jest ta oliwka. Jak mi pasuje, zobaczcie, do bluzy. Ona jest ekstra. Wbrew pozorom, ona się szybko wchłania, ona nie zalega jakoś długo na tej skórze, a ten zapach jest po prostu cudowny. I to jest niby oliwka, która ma pomagać w zasypianiu, bo to jest oliwka dla dzieci. Nie wiem, czy w zasypianiu mi pomaga, ale słuchajcie, jest cudowna. Uwielbiam, smarowałam się nią kilka razy. Nóg nie smaruję, tylko ręce, szyję, tutaj ewentualnie brzuch, wiecie, górę. I no, <laughs> zużycie jest niewielkie, ale ona jest super i na promocji kosztowała chyba 12 zł. Opakowanie nie jest jakieś duże, bo to jest 200 ml, ale ona starczy na długi czas. No słuchajcie, bardzo fajny produkt. Takie mało zimowe te zapachy, ten drugi też, ale tak czy siak są na tyle przyjemne, że no ja je uwielbiam. I drugi to jest, słuchajcie, balsam. Ja dostałam kilkanaście próbek, jak robiłam zamówienie w Hebe, także używałam go już kilka razy. I to jest balsam do ciała z Bielendy. Co to jest, słuchajcie? Poczekajcie. Blue matcha i blueberry. Nie wiem, co to jest za zapach. Ogólnie ten zapach jest po prostu taki świeży, ale taki naprawdę idealny do takiego spa, także jeżeli szukacie balsamu, on się też, słuchajcie, błyskawicznie wchłania, nie musicie czekać, możecie od razu ubrać bluzę, piżamę, cokolwiek, także to nie jest nic tłustego, tylko taka przyjemna, leciutka konsystencja, nawilża tą skórę, bo mówię, używam go już kilka razy i sprawdza się super, a do tego ten zapach bardzo ładny, intensywny na maksa, ale to zanika gdzieś tam. Minie 5-10 minut i już tego tak nie czujecie, także bardzo fajne, niedrogie produkty. Nie wiem, ile ten balsam kosztuje, ale jak dzisiaj będę w Hebe, to sobie zerknę. I tyle, słuchajcie, tyle z rzeczy, które chciałam Wam powiedzieć i pokazać. Teraz uciekam i co? I pokażę Wam chyba strój dnia już, jak będę wychodziła, bo w zasadzie nie wiem, która jest godzina, poczekajcie. 11:34, także muszę się pomału szykować, chyba jeszcze coś zjem, bo nic nie jadłam. Także zjem sobie kawałek, może kiełbasy <laughs> jakieś, bo nie chce mi się nic innego, nie chce mi się gotować jajek ani nic robić, także zjem kawałek kiełbasy, jutro pójdę sobie do Lidla, zrobię zapas jedzenia na cały tydzień znowu, też nabiję sobie kilometrów, bo jak idę i kroków przy okazji, bo jak idę do Lidla, to robię około No tak 8-9 tysięcy kroków, bo jeszcze zawsze gdzieś tam wejdę do sklepu jednego, drugiego, więc spoko. Także dzisiaj też trochę nabiję, dam Wam znać, ile zrobiłam, jak wrócę. Także widzimy się za chwilę przed lustrem.
Jeny, słuchajcie, wygląda, jakbym w jakiejś dżungli stała, ale musiałam tego kwiata tutaj postawić, dlatego, to znaczy on tu stał w sumie i ten też, ale musiałam lustro tu przestawić, bo lustro wcześniej stało o tam, tam. Natomiast musiałam przestawić, bo słuchajcie, jednak w dużej mierze zasłaniało mi kaloryfer, więc teraz wszystko jest tu, ale z jednej strony dobrze, dlatego że tam jest nora. <laughs> Franusi, Franulku. Także ona uwielbia, jak to lustro tutaj stoi, także poniekąd zrobiłam to dla niej, także no widoczność jest jaka jest, kwiat jest tak duży, że ja nie wiem, co już mam z nim zrobić, słuchajcie, po prostu do sufitu brakuje kilku centymetrów, nie mam pojęcia. Kolos straszny. W każdym razie mam, słuchajcie, na sobie czapkę z H&M-u. Nie wiem, czy był już haul ubraniowy. Postaram się zrobić tak, żeby przed tym filmikiem się pojawił. Także czapka z H&M-u to jest ta bluza, którą widzieliście przed chwilą w kawałku. Ona jest z lumpeksu, to jest jakiś w ogóle, nie wiem jaka to jest firma, rozmiar jakiś chyba L-ka czy coś. Jest taka naprawdę duża i dość długa w sumie, bo za tyłek. Ale fajnie wygląda. Także myślę, że na dzisiaj jak najbardziej. Miałam w planie iść ubrana na czarno, ale będzie jakiś akcent kolorystyczny. Do tego mam zwykłe czarne rurki z H&M-u. Jakoś tak, nie wiem, ta bluza jest taka obszerna, że pomyślałam sobie, że rurki to jest dobre rozwiązanie. I buty z H&M-u z zeszłego roku, takie ciepłe. U nas jest jeszcze trochę śniegu, natomiast nie wiem w sumie, czy jest mróz. Ostatnio było -4, także nie mam pojęcia, jak jest dzisiaj, muszę sprawdzić, ale te buciory tak czy siak zakładam, bo one są też bardzo wygodne, także wiem, że w tym roku też są, bo wysyłałyście mi zdjęcia i się pytałyście, czy są dokładnie te, które ja kupiłam. I tak, to są te, także fajnie, bo one nie są jakoś bardzo drogie, a są naprawdę wygodne i ciepłe, także zarzucę teraz kurtkę, torebkę i zaraz Wam się pokażę w całości. Kurczę, są -3 stopnie, więc nie wiem, czy nie będę musiała wziąć szalika, ale tak szczerze Wam powiem, że nie jestem fanką szalików. Jakoś tak zdecydowanie bardziej wolę chodzić tak. Tym bardziej, że ta kurtka jest tutaj w miarę wysoka, to jest ta kurtka ze Stradivariusa. Ona jest też ciepła, więc dlatego ją zakładam, ale kurczę, nie wiem, co tu zrobić teraz z tym szalikiem. Rękawiczki na pewno wezmę, ale szalik... Muszę się zastanowić. Mam też torebkę taką wiśniową, fioletowo-bordową z Zary. Ona ma już kilka lat, jest naprawdę ekstra. Wejdzie mi tu do niej portfel, także i najpotrzebniejsze rzeczy, także nie ma z nią problemu nigdy. I co? I tak to wygląda w całości. Zegarek oczywiście Garrett. Jakieś tu kolce mam jak zwykle z C&A. Jak się pytacie o kolczyki, to słuchajcie, zawsze C&A. Ja już nie mam nawet innych, także wszystko, co widzicie na moich uszach, to są jakieś dziwne kompleciki, które kupowałam. Oczywiście one nie są z tego samego kompletu, bo tu jest jakaś kulka, tu jest jakieś wiszące, ale generalnie to są kolczyki zawsze C&A, także widać też, jakie mam jasne włosy już. Zastanawiam się, co zrobić, bo jeszcze nie podjęłam decyzji. No, także dobra, słuchajcie, uciekam w takim razie i widzimy się później, jak wrócę.
Jeżeli ktoś jeszcze nie ma prezentów na święta albo nie wie, co chciałby dostać od świętego Mikołaja, to słuchajcie, zachęcam Was, żebyście zerknęły sobie na stronę blendygo. Link zostawiam Wam na dole, dlatego że na ich stronie jest teraz promocja na bezprzewodowy blender i jest on w obniżonej cenie, kosztuje 159 zł i macie darmową przesyłkę i gwarancję, że dostaniecie go jeszcze przed świętami. Słuchajcie, ten blender jest super, on jest bardzo przydatny i pomocny w kuchni. Ja go mam już kilka miesięcy i używam go praktycznie każdego dnia. Słuchajcie, do wszystkiego, do robienia koktajli, musów. Ostatnio na przykład zrobiłam w nim sos do pizzy. Wrzuciłam pomidory z puszki, czosnek, bazylię, oregano, tam sól, wiecie, przyprawy i wyszła piękna, gładka masa, którą nałożyłam na moje ciasto do pizzy. Także no jest rewelacyjny. Możecie go ze sobą wszędzie zabrać z racji tego, że jest bardzo poręczny i właśnie bezprzewodowy. Do pracy, do szkoły, na siłownię, na wycieczkę i tam na miejscu przyrządzić swój ulubiony koktajl. Taki świeży koktajl zawsze lepiej smakuje niż taki zrobiony rano w domu i na przykład wypity po, nie wiem, 6 godzinach. Także dodatkowo łatwo się go czyści, bo słuchajcie, wystarczy nalać trochę wody, trochę płynu, zakręcić, włączyć na 5 sekund i macie czysty blender. Tutaj jest wejście na kabel USB, także ładuję go mniej więcej raz w miesiącu, bo on faktycznie, słuchajcie, starcza na jakieś 15-20 użyć. Także no to jest w ogóle genialne i mieli wszystko. Lód, orzechy, jakieś tam liście, wszystko po prostu, co tu wrzucicie, on Wam zmieli, więc jest też dostępny, może, bo to w sumie też jest istotne, jakbyście chciały kupić komuś na prezent. Jest on dostępny w kilku kolorach, wszystkie są piękne. Mój kolor, jak się nie mylę, to jest lilia, ale ja Wam oczywiście napiszę wszystko na dole, także zastanawiam się, co by tutaj zrobić sobie dzisiaj na śniadanie. Chyba przyrządzę sobie to, co jem ostatnio najczęściej. Jest to twaróg z jogurtem naturalnym i do tego przeważnie mielę borówki i maliny, takie świeże, jak kupię gdzieś w sklepie, natomiast teraz świeżych nie mam, więc wrzucę tutaj mrożone maliny i chyba ananasa, bo też chcę się pozbyć wszystkiego z zamrażarki, więc wrzucam tak jak leci, także chyba to będzie ananas, maliny, to jest świetne, słuchajcie, połączenie. Zmielę sobie i poleję na mój twaróg, także poczekajcie, zaraz wyciągnę owoce i Wam pokażę, jak to robię. No dobra, mus już jest gotowy, także teraz przełożę sobie na talerz twaróg półtłusty. To jest bardzo fajna właśnie opcja na śniadanie niskowęglowodanowe, więc twaróg półtłusty, czasami kupuję tłusty. Do tego jogurt naturalny. Te rzeczy kupiłam akurat w Lidlu, bardzo lubię ten jogurt, także ostatnio, nie wiem czy on wcześniej był, natomiast ostatnio go wyczaiłam i teraz kupuję go cały czas. On jest tani, on kosztuje złoty 10 i on akurat mi tak starcza właśnie do jednego całego twarogu na jedno śniadanie. Trochę cukru waniliowego.
I na to właśnie poleję musem, znaczy to wszystko poleję musem i dam trochę migdałów, tutaj mam już końcówkę, natomiast migdały oczywiście też możecie zblendować, z tym, że to jak to lubi. Ja lubię jak migdały w całości, ewentualnie kroję je na pół i to jest moje śniadanie. Czasami taki zestawik jem też na kolację. I właśnie mi się przypomniało, ostatnio też robiłam w tym blenderze, słuchajcie, placki. Gdzieś znalazłam przepis na takie keto właśnie śniadanie. I wrzuciłam tutaj 3 jajka, do tego serek naturalny łaciaty. Dodałam trochę erytrytolu, natomiast to jest opcjonalnie. Zmieliłam to na gładką masę i zrobiłam takie placki, które też jadłam właśnie z owocami. Także to jest pomysł na fajne śniadanie. I co? I tyle. Także jeszcze raz Was zachęcam, <laughs> jeżeli nie macie pomysłu na prezent, nie wiecie, co Wy byście chciały dostać, zerknijcie sobie w link na dole. I słuchajcie, miał być vlog jednodniowy, <laughs> niestety nie wyszło. Wczoraj było już ciemno i stwierdziłam, że dobra, nagram Wam dzisiaj końcówkę, pokażę Wam, co kupiłam. Kupiłam niewiele, dlatego że słuchajcie, kurde, dotykam to krzesło i się kamera trzęsie. Słuchajcie, okazało się w Hebe, że w ogóle nie ma promocji na te rzeczy, które chcę kupić. I pani powiedziała, że tak naprawdę najwięcej promocji jest online, znaczy ja jakby to wiedziałam, ale myślałam, że też niektóre promocje się pokrywają, a praktycznie, słuchajcie, nic z tych rzeczy nie było w promocji. Co ciekawsze, i na przykład olejek jeden, który chciałam kupić, stał na półce i patrzę, cena tam 20 parę złotych. Przy kasie okazuje się, bo pani mówi, to wezmę i sprawdzę, czy przypadkiem faktycznie może nie jest cena zmieniona. Przy kasie okazało się, że kosztuje 13 z hakiem, a na stronie 8 z hakiem. <laughs> Co za w ogóle, słuchajcie. Także ja już raczej stacjonarnie nie będę kupowała, chyba że naprawdę będzie coś w bardzo okazyjnej cenie, bo się po prostu nie opłaca. Darmowa przesyłka w aplikacji Hebe jest przeważnie od 30 zł, także teraz to jest 30 zł. Weźmiecie dwie rzeczy i macie 30 zł, także no, z Hebe w zasadzie wyszłam bez niczego i poszłam, słuchajcie, do Rossmana. W Rossmanie kupiłam, zacznę od tego, co wzięłam na samym wejściu. To są takie musujące pastylki do kąpieli. Ja nie mam wanny, bardzo żałuję, ale nie mam. Natomiast pomyślałam sobie, że jak będę sobie spa dla stóp robiła, to sobie pół takiej wrzucę do miski i zobaczymy. No pachną bardzo ładnie, kosztują 8, 2,50 za sztukę. I zapachów było kilka, także no zobaczymy, <laughs> co to będzie, czy coś fajnego, czy niekoniecznie. Ale wydaje mi się, że spoko. Ja też mam taką sól z Lidla, już kiedyś kupowałam, także też muszę wykończyć, natomiast może nawet dzisiaj sobie to zrobię, zobaczymy. Dodatkowo kupiłam taką zwykłą czarną, słuchajcie, taką atłasową, nie wiem, co to jest za materiał, taką gumkę. Najczęściej takie noszę, teraz mam jakąś frotkę starą, ale ja ogólnie nic z włosami dzisiaj nie robiłam, bo jutro jadę do biura, także jutro sobie rano wstanę o 4:30 sobie umyję. Ja nie lubię myć wieczorem, ja jednak jak rano umyję, to te włosy mam wrażenie, że są inne, a po nocy jakoś tak, no nie wiem, ja sobie rano szybko na szczotkę je wyczeszę, wiecie, one wyglądają po prostu tak ładnie. Jeśli chodzi o Rossmana, to słuchajcie, a i kupiłam taki cień, w sumie po niego poszłam. To jest edycja limitowana z Wibo, on się tak bardzo świeci i on jest fajny, bo słuchajcie, to jest cień, który Zastyga i on nie ma drobinek, tylko robi taką taflę Wam na oku, nie wiem, gdzie, zależy gdzie chcecie go nakładać, bo ja chcę tylko na przykład w kąciki, ale jeżeli nałożycie go na całą powiekę, to on robi po prostu taką taflę, bardzo ładnie wygląda. To jest numer 2. Są jeszcze na pewno ciemniejsze kolory, to jest taki jasny złoty, delikatnie tak się mieni na taki, w sumie nie, na nic się nie mieni, taki złoty jasny po prostu kolor. Natomiast były jeszcze ciemniejsze, czy jest jaśniejsze, nie wiem, bo było bardzo przebrane wszystko. Niestety ten był też, słuchajcie, otwarty, ale stwierdziłam, że no dobra, jak ja chcę tylko w kącikach go używać, no to niech już będzie. Promocja była spora, dlatego że w normalnej cenie one kosztują te cienie 20 zł, a teraz kosztowały 9,90, także myślę, że całkiem spoko cena, tym bardziej, że nie wiadomo, czy tego w ogóle będę używać, więc ale chcę przetestować, bo zawsze te kąciki ładnie wyglądają, jak się je trochę rozświetli. Natomiast dzisiaj tego nie nałożyłam, bo w ogóle, słuchajcie, dostaliśmy alerty i jest taka śnieżyca cały czas. Słyszałam, że na południu bardzo dużo śniegu spadło, jakiś tam paraliż na drogach i w ogóle. U nas wczoraj już się zapowiadali, że właśnie będą śnieżyce i chyba nawet przez cały tydzień ma mocno padać, także ciekawe, jak ja do pracy jutro zajadę. Bo wiecie, jak trochę śniegu spadnie, to od razu paraliż na drogach i w ogóle koniec. Teraz sypie bardzo mocno. Ja wychodzę niedługo do Lidla, bo zaraz kończę pracę, także za godzinę będę wychodziła do Lidla. Ale no bo chcę się tak czy siak przejść. Ja w ogóle lubię, jakie takie płaty duże lecą, ale obawiam się, że jak tak będzie padać przez całą noc, no to rano może być słabo, ale zobaczymy. Nie ma co się negatywnie nastawiać. I słuchajcie, dwie rzeczy, które dostałam w spadku. Pierwsza rzecz to jest Aqua Mist i to jest taki puder z Wibo. Dość popularny na YouTubie, ja go nigdy nie miałam i też w sumie nie wiedziałam, że to jest puder z kolagenem morskim do bakingu. Ja jako tako bakingu nie robię i wczoraj nałożyłam go po raz pierwszy, nawet Wam nie mówiłam, bo chciałam go sobie przetestować i nałożyłam go i pod oczy, i na nos, i gdzieś tutaj w okolicach ust. Bo ja też, słuchajcie, nie lubię efektu takiej bardzo matowej buzi. Ja wolę, jak ona delikatnie ma taki blask, bo wygląda po prostu wtedy zdrowiej. Nie wygląda już na taką suchą, na taką skrupę nie wygląda. Także kiedyś lubiłam bardzo matową buzię, teraz już nie. Natomiast właśnie, jak wczoraj nałożyłam go pod oczy też, to właśnie pod okiem on mi się nie sprawdził. Ja miałam wrażenie, że bardzo podkreślone są moje zmarszczki. Jakoś tak dziwnie. Na co dzień tego nie widzę, a nagle jak nałożyłam ten puder, to w ogóle wyszły mi jakieś dziwne rzeczy. Ale dzisiaj nałożyłam go tylko, słuchajcie, na nos, trochę tutaj na czoło, na sam dosłownie między brwiami, tu i powiem Wam, a i jeszcze tutaj pod bronzerem, rewelacja, bardzo pięknie wygładza skórę, bardzo ładnie w ogóle, zobaczcie, jak on wygląda. Ja go mam teraz na twarzy od godziny 6, 7 rano, a jest godzina 14:30, także naprawdę moim zdaniem przepięknie wygląda i też bardzo intensywnie pachnie, ale bardzo ładnie, bardzo lubię ten zapach. Nie wiem, co to jest za zapach, ale
Taki perfumowany, mocny, ale podoba mi się, także taką świeżością pachnie. Nie wiem, ile on kosztuje, bo tak jak mówię, dostałam go w spadku, ale jest super. I druga rzecz, którą dostałam w spadku, to jest bardzo popularny na YouTubie również, Wonder Match z Eveline, korektor. To jest kolor, też chyba jest jakaś promocja, albo była w Rossmannie na niego i to jest 15 Natural Warm, czyli to są raczej takie kolory, jakie ja zazwyczaj kupuję. Ja ogólnie jestem neutralna, więc staram się kupować podkłady, korektory neutralne. Natomiast jak jest coś z dopiskiem warm, on się często też pod oczami u mnie sprawdza, dlatego że on ma delikatnie, ale bardzo delikatnie, tak jakby dodatek czegoś takiego pomarańczowego, ale tak minimalnie. I to się dobrze sprawdza tutaj pod okiem, jak się ma zasinienia, także ja dzisiaj go malutko użyłam, bo chciałam przetestować, ale wtopił się idealnie i pokażę Wam jeszcze kolor. Taki, on jest ciemniejszy, to nie jest jakiś mega jasny kolor, zresztą mogę Wam pokazać. Na twarzy teraz nie mam też samoopalacza, dopiero dzisiaj sobie nasmaruję buzię. Mam tylko tutaj samoopalacz, a buzi nic. O, widzicie? On nie jest taki zupełnie blady, ale ja już ostatnio Wam mówiłam, że ja wolę korektory, które są jednak bardziej dopasowane. Im jaśniejszy, tym bardziej wszystko wory podkreśla pod okiem. Także to i to już jest wszystko tak naprawdę. Nic więcej nie mam, słuchajcie. Tak to wygląda. Także będę kończyła, bo nie ma co przedłużać. Słuchajcie, nic już Wam ciekawego do pokazania nie mam. Miał być jednodniowy vlog i jest <laughs> prawie jednodniowy vlog. Także, a dobra, w sumie Wam jeszcze jedną rzecz powiem. Ostatnio zastanawiam się nad ścięciem włosów. I też chcę wyrównać jakby ten kolor. Gdzieś tam te jasne końcówki, może Wam w sumie pokażę. One nie do końca jakby... To nie jest tak, że ja tego nie lubię, po prostu mi się to chyba znudziło. Ja też mam przez już bardzo długi czas, mam długie włosy. Nie wiem od jakiego czasu, ale nie pamiętam, kiedy miałam krótkie i o, tutaj tak świeci teraz światło, że zobaczcie, jakie ja mam jasne. I tak się zastanawiam, czy słuchajcie, trochę tych włosów sobie nie ściąć, gdzieś tak dotąd. Jakoś mam tak ochotę na jakąś zmianę, na takie zdrowe, ładne, świecące włosy. I w zasadzie jakbym akurat tak ścięła, to bym ścięła to wszystko, co jest tu, czyli to, co jest rozjaśniane. Położyłabym jeden ładny brązowy kolor na całe włosy. No i one by były piękne i lśniące, bo nie ukrywajmy, jaśniejsze końcówki, one też są fajne, bo dodają lekkości włosom, czy jak macie coś przy twarzy, czy gdziekolwiek, jakieś tam refleksy. One dodają lekkości, ale też włosy wtedy wyglądają na bardziej jakby suche i mam wrażenie, że tu mi się bardzo świecą włosy, a tutaj już tak średnio, nie? Także zastanawiam się, co zrobić. Ja nie wiem, czy w ogóle przed świętami gdzieś jeszcze bym się dostała do fryzjera, bo w sumie do świąt zostało już niewiele czasu. Wy jak zobaczycie ten filmik, to już w ogóle chyba został tydzień do świąt. To wy go zobaczycie koło, tak mi się wydaje, 17? No to już, no. A ja go nagrywam 12, bo dzisiaj jest poniedziałek, 12. Także dobra, no zobaczymy. Jakąś decyzję podejmę. Jeżeli podejmę, no to na pewno już kolejny filmik będzie z nowymi włosami. Także żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo, że byłyście ze mną i tym razem. I widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Także do zobaczenia, pa pa!